Kolejne domowe piwo na warsztacie, tym razem piwo nadesłane <clears throat> przez jednego z Was. Piwo dostałem z Bytomia. Bardzo dobrze zabezpieczona butelka bardzo ciekawego piwa w stylu polskie India Pale Ale. Profesjonalny list podpisany przez dwóch piwowarów, także szacun. Będziemy dzisiaj degustować e, drugie piwo, drugą warkę tychże piwowarów, e, czyli Gładka. Gładka, czyli I P A na polskich chmielach. Oczywiście piwowarzy są z tego dumni, wobec tego czytam, co zastaniemy w środku. Styl, przepraszam, pipa. Zasyp słodów pilzneński, monachijski, karamel, krystal i płatki owsiane, pewnie żeby nadać piwu jedwabność. Ehm, chmiele lubelski, Sybilla, Marynka, Iunga, czyli mieszanka e, prawie wszystkich polskich chmieli, tych starszych i tych najnowszych. Drożdże U S zero pięć. Jeżeli chodzi o refermentację, to dodano tutaj pięćdziesiąt gram cukru na czternaście litrów, czyli niewielka jakaś testowa warka autorstwa Michała Ciesielskiego i Mateusza Sumary. Ekstrakt szesnaście przecinek sześć plato, alkohol sześć przecinek osiem plato i był wedle programu dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem, wedle nas, jak czytamy, około siedemdziesiąt. Użyto tutaj z chmielów goryczkowych, chmieli goryczkowych pochodzących ze zbioru dwa tysiące trzynastego, stąd ta dysproporcja w odczuciu i w tym, co podaje program. Ale jeżeli był to Beersmith dwa, no to oczywiście można tam wpisać, o ile dobrze pamiętam, nie tylko alfa kwasy, ale też, no nie pamiętam czy rok zbioru, ale alfa kwasy też na siłę generalnie można co do roku wyliczyć. Wobec tego cóż, list przeczytany. Jeszcze raz dziękuję za bardzo profesjonalne, jedno z profesjonalniejszych podejść, jeżeli chodzi o przesyłkę. Otwieramy. Kapsel jest um, jasny, butelka dobrze nalana, leżała przez jakieś cztery do pięciu dni na balkonie. Trochę o chmielach. Generalnie najstarszym jest chmiel lubelski. Pochodzi on z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku.
Powiem Wam, że typowo szlachetna goryczka pochodząca z polskich chmieli. Właśnie chmiel lubelski, jako określany jako super aromatyczny, jest określano jego, jego, określany jego aromat jako szlachetny. Co to znaczy? To znaczy, że selekcja do wyhodowania tej odmiany wynikała z podejścia indywidualnego, no i rodowodowego, czyli taki stricte chmiel polski. E, tak, to jest dziwne trochę, co mówię, ale na przykład już chmiel Marynka. Piwo jest e, w bardzo dobrym kolorze, jest opalizujące, jest tu trochę zawiesiny chmielowej. Marynka to już chmiel zarejestrowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Jest to krzyżówka Brewers Gold i krzyżówka chmielu męskiego z terenów byłej Jugosławii. Skupmy się na piwie. Piwie, piwo jest w kolorze bardzo brudnego złota, e, przybrudzonej pomarańczy, jest opalizujące, e, jest e, mętne, mętne nie, jest opalizujące. E, trochę ciemniejsze jest w tulipie. E, kurczę, być może trochę za ciemne jak na India Pale Ale, ale myślę, że nie jest źle. Piana jest dość trwała, dobrze zbudowana, w kolorze białym. Zobaczcie, już, już stara się oblepiać szkło. Wracając do chmielu. Użyta jest również Sybilla, Sybilla, Sybilla jako chmiel aromatyczny. Została ona, mm, została ona zarejestrowana w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. Jest to krzyżówka lubelskiego i chmielu dzikiego z terenu byłej Jugosławii oraz Iunga. Iunga to z kolei rok dwa tysiące czwarty i również jest mieszanką em, chmielu lubelskiego z dziką odmianą chmielu rodzaju męskiego z byłej Jugosławii. To zastanawiające, że generalnie gdzieś tam e, mieszamy chmiele, krzyżujemy je z terenem byłej Jugosławii. Już te nowsze oczywiście nie. Nowsze to na przykład Zula, Zbyszko bodajże i coś jeszcze. Zula goryczkowy, Zbyszko chyba aromat. Nie, Zbyszko goryczkowy, a lim, lim, Limbus, Limba chyba jest jeszcze z aromatycznym chmielem. To są już takie najnowsze. No cóż. E, tutaj jest ta karteczka. E, Michale, Mateuszu, czyli M M. Wasze zdrowie. Cóż, składu zapomniałem, ale mm, oprócz y, bardzo ciekawej gorycz, y, goryczki, bardzo ciekawych aromatów typowo polskich, takich y, dobrze zbalansowanych, y, chciałbym je nazwać szlachetnymi aromatami, typowo chmielowymi aromatami. Jest tutaj jeszcze, wychodzi karmel.
Mhm. Także piwo nie idzie w stronę wytrawnego, tylko bardziej idzie w stronę piwa słodkiego. Ciekawy jestem, czy było zacierane jednotemperaturowo na, te, na temperaturze sześćdziesięciu pięciu stopni. Piana jest y, bardzo y, drobna. Lubelski, Sybilla, Marynka, Iunga. Czyli oczywiście Marynka jako chmiel goryczkowy. Iunga też, już jako krzyżówka lubelskiego i chmielu z byłej Jugosławii. Oraz Sybilla, chmiel aromatyczny. Bardzo ciekawe podejście do stylu. No jest poważne I B U. No nie jest to sto I B U. Jest chyba, jest chyba jakaś racja w tym, że to nie jest sto I B U. Um, aczkolwiek piwo w aromacie, które jest słodkie, to jednak w smaku piwo jest wytrawne, piwo jest gorzkie. A więc chłopaki, jest tutaj, jest tutaj w zasypie słód pilzneński, ok. Monachijski, ok. Daje on podstawę słodową. Ja bym z tego spróbował wyciąć e, słód e, karamel. Płatki bym nawet chyba zostawił. Drożdże są ok. Cukier wydaje się pięćdziesiąt gram, pięćdziesiąt cztery gramy na czternaście litrów, wydaje się ok. Piwo nie jest przegazowane, ale nagazowane jest średnio do, do trochę niskiego. Nie wiem do końca, czy to jest w stylu. Generalnie nawet mi to odpowiada. Nie, nie gryzie nagazowanie, przez to nie podkreśla tej goryczki. Gdyby być może było więcej nagazowania, czułbym, czulibyśmy I B U trochę bardziej mocno. Teraz dam żonie do posmakowania i ona określi, jak tu jest goryczką. Michale i Mateuszu, powiem tak, możecie być dumni. Piwo jest praktycznie bez wad. Nie ma tutaj żadnych aromatów około skażeniowych. Nic tutaj złego nie czuć. Piwo jest goryczkowe, w smaku wytrawne, w zapachu słodkie. Jest to ciekawa sprawa. Przyznam się szczerze, że ja nie zrobiłem jeszcze pipy, czyli polskiej, pol, na polsko chmielonej I P Y. Prawdopodobnie zrobiłbym ją na Oktawii i, i Jundze.
Piana oblepia szkło bardzo dobrze. Proszę, bardzo dobrze zbudowana. Jest goryczka. Ona mi odpowiada, ale jest. No, no będzie to przedział siedemdziesiąt do stu z pewnością. Bardzo mi się to piwo podoba. Życzę Wam kolejnych warek udanych. Jak na drugą warkę, tylko tyle mogę powiedzieć, domową. Piękne oblepianie szkła. Trochę przyciemne, ale to pewnie chcieliście przyciemnić słodem karmelowym i, i, i trochę podbić I B U. Zrobiłbym piętnastkę jaśniejszą, bez słodu karmelowego. To tak jeżeli chodzi o mnie. Super! Zachęcam Was wszystkich do tego, żebyście robili piwo w domu. Z pewnością będzie ono się różnić od tego piwa, które znajdziemy na półkach sklepowych, a będzie tańsze z pewnością od piwa rzemieślniczego, które po prostu musi mieć swoją cenę. Mateuszu, Michale, dziękuję Wam za przesyłkę. Niech żyje Śląsk. Do zobaczenia.